Jadą. Jadą. Teraz to na pewno jadą. Albo rybka, albo pipka, jak powiedział Hamlet. Balcerek, graj pan stola! Welcome! Guten Tag! Naschledano! Ladies and gentlemen! Więc tak, mam zaszczyt powitać szanownych gości w imieniu kolektywu mieszkańców Alternatywy cztery. To niesłychane wyróżnienie jest wyrazem uznania ze strony władz dla naszych dotychczasowych sukcesów i jednocześnie bodźcem do dalszych godnych uwagi osiągnięć. Na polu gospodarki chcę podkreślić, jako gospodarz tego obiektu, że nasza ambicją jest, aby przykład promieniujący z tego miejsca pod moim, czyli Stanisława Anioła rozszerzył się na cztery części kuli ziemskiej, od Ohio do Harvardu.
Proszę Państwa, jesteśmy oto świadkami historycznego wydarzenia. Przyjeżdżają do nas przedstawiciele trzeciego świata, do nas, do tak bliskiemu każdemu gorącemu sercu Polaka, do warszawskiego osiedla mieszkaniowego. A mamy się tu czym pochwalić. Mamy kluby lokatorów, kółka zainteresowań i oto jesteśmy na warszawskim osiedlu mieszkaniowym.
I w związku z tym tego i tak dalej, co powiedziałem, prawda? Eh, proszę o uroczyste przecięcie wstęgi. Mm, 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 mm. No, <laughs> tak jest. No i teraz tego, że tak powiem, i tak dalej, tradycyjnie, no. Chlebem i solą, no. Tak jest. Przepraszam.
Chlebem i solą witają mieszkańcy Alternatywy swoich dostojnych gości. Szpaler drzewek wydaje się kłaniać w powitalnym geście.
Stop, stop! No panowie, co to jest?
Panie Balcerek! Panie Balcerek! Proszę, proszę bardzo. No. Bardzo proszę. No, do środeczka. Tak jest.
Because
Panowie, to zaczyna być interesujące. Chowajcie kamerę.
Matko Bosko Częstochowsko. Matko Bosko Częstochowsko. Ja już nic nie wiem. Ja już nie.
No.
Ja już, panie, ja już nic nie wiem. Mam watę z mózgu, panie. Ja już nic nie wiem. Czy nic nie wiem. Czekaj pan, wie pan co? Ja to mam klub. Chodźmy zobaczyć.
Pijany to nie dogonią. Jakby był trzeźwy, jest na co popatrzeć.
Przepraszam! Proszę, proszę, tu mamy klub lokatorów, proszę. Proszę. Proszę, na dole jest klub lokatorów, proszę. Bardzo proszę.
Full. Max.
Gramy dalej.
Dzisiaj to jest spokojnie, no. Spodziewali się delegacji, to hamują.
Ale to skandal jest, panowie!
Wspólnym wysiłkiem całego kolektywu, no. No. Wspólnym wysiłkiem. Wspólnym wysiłkiem całego kolektywu, no. My i tak dalej. Budowali my, no.
Stój! To ten!
To nie ten! To nie ten! To najspokojniejszy lokator na świecie! Ale szuka faceta, z którym uciekła jego żona!
Zabieraj ciuchy! Zabieraj te swoje rzeczy i wynoś się! Co ja się brałem na ten twój łeb, ty, ty, słów mi brak!
Odsunąć się, odsunąć się!
Już mam! Już mam! Ty zdziro, ty, ty lalkę z ciebie zrobiłem! Własną piersią cię wykarmiłem! Co, chcesz spróbować? Proszę bardzo, próbuj, próbuj! I tak nie pofruniesz, ty, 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 ty mietło knajpiana, ty, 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 ty ścierko, no, próbuj! <laughs> Próbuj, no, no, dobrze, dobrze, próbuj! <laughs> Ciekawe!
The coffee.
To nic takiego! To nic takiego! To tylko ten psychiczny dostał szału!